Tęczy, nie? Strasznie dodaje takiej egzotyki do naszego pobytu tutaj, ta modlitwa, która się odbywa 5 razy dziennie. Ale też w pewnym momencie jest takie trochę no taki mały przesmyk strachu przemyka też przez głowę, że jesteśmy w kraju muzułmańskim jednak. I dlatego ja staram się ubierać długie suknie i na górę jeszcze narzucam koszulkę, żeby nie wzbudzać niczyich emocji. Jak chodziłam w takiej rozdekoltowanej sukience, to wszyscy się za mną oglądali. Jesteśmy właśnie w autobusie miejscowym, jedziemy do centrum. Kierowca wyszedł sobie na papierosa, zrobił sobie przerwę.